Witam, World of Tanks, gra na Androida. I jedziemy. Rozpoczęła się bitwa, zostaliśmy z tyłu, nasi wierni przyjaciele pojechali. Tym razem latamy mniejszym czołgiem, też niemieckim jak zazwyczaj, tylko że Lechi traktorem. Jest to najlżejszy i najsłabszy niemiecki czołg. A dlaczego? Dlatego, że czasami jest przyjemnie i fajnie pojeździć sobie czymś takim. Cóż zrobimy? Tutaj nasz kolega właśnie zajął bazę. To może i my zajmiemy i mu pomożemy. Ale ktoś do nas strzela. Najgorsze, że już po nas. Super. Jak widać, wspaniała bitwa. Dużo się nagrałem, dużo osiągnąłem. I tak dalej. Wracajmy jednak ze wspaniałego małego Lechi Traktora do swojego dobrze znanego PZ-38A, który stanowi obecnie najsilniejszy czołg. Niekrytycznie uszkodzony moduł działa, ale zazwyczaj z mniejszą wydajnością. Taka podpowiedź od producentów gry. No cóż, pokazaliśmy niesamowitą bitwę. Wspaniale. No, jestem czwartym czołgiem. Mniej więcej takie same moce teoretycznie. Mają wszystkie. Tylko dlaczego ja jestem taki mały, a ten, który ma taką samą moc jak ja, jest taki duży? Nie wiem. Ale liczymy na to, że nam się nie uda polec tak szybko jak przy poprzedniej wspaniałej bitwie. I lecimy za naszym przyjacielem. Gramy na telefonie Huawei P8. Huawei P8, telefon dobry. Nie ma co narzekać. Proszę. Wydawało się, że jestem szybkim czołgiem, a tu jakiś większy na dupie nam siedzi. No i gdzie nasz przyjaciel tutaj spierdala przed nami? Rozejrzyjmy się. Ło. Dobra, wyprzedził nas ten. Oj, coś widzimy. Stańmy, popatrzmy, zobaczmy. Coś namierzymy? Jest coś w zasięgu naszej wspaniałej armatki? Ach, jak zasuwają nasi przyjaciele. Wychodzimy z trybu celowania, czyli odsuwamy. Mamy lepszy zakres.
O, jakaś tam dziwnie pływająca ikonka się znalazła. No cóż, lecimy tam, gdzie te dwa czołgi. Lecimy, walimy w nich. Niektóre plansze były fajniejsze na komputerze. Była taka, co się działa w mieście, nie pamiętam, jak ona się nazywała. Ale tam zawsze chociaż prosto się jechało. Jechało się wiadomo jak, stało się wiadomo gdzie i się czekało na przeciwników. I wszyscy się spotykali na tej samej ulicy. Siupel. Tak, jestem niewidoczny i niech tak zostanie. I niech tak zostanie. No co? O, jest nasz przeciwnik, bum.
To musiał poczuć.
Widzi nas? Widzi nas. Spudłował.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Super. No, co jest? A! Dostał, dostał, przegrał, przegrał. No, tym cięższym czołgiem poszło nam lepiej. Rozwaliliśmy jeden czołg przeciwnika. No niestety nie my, ale ogólnie dostał. A o to w tym przecież chodzi, o nic więcej. Patrzymy, gdzie ten luchs. Patrzymy na zajmowaną bazę. Jak na razie jest tylko, zniszczyliśmy już 3 czołgi przeciwnika, nasz czołg zniszczony jest jeden. Ten luchs, który widzę przed sobą, tam jest ukryty za budynkiem, właśnie najechałem na zielonym kółkiem. Ten zaraz padnie. O, jeden pojechał go rozwalić do końca, ale zaraz sam padnie. Nie lubię tego. Mam po 40 mocy, jak widać. To spowoduje tylko tyle. O, dlaczego tak mało mocy mamy? Ktoś strzelił w nas? No, wracać głąby mi tu. Wracać, wracać, wracać dookoła. To zajmiemy bazę i wygramy w ten sposób. Gdzieś się jeszcze szatują ile? 3 czołgi naszego przeciwnika po prawej stronie na górze widzimy, że 3 jeszcze są. Dwa najsilniejsze. Jeden troszeczkę mniejszy. No cóż, my jesteśmy uszkodzeni, ale niewiele. No, gdzieś jest. Jest tu. O, są. Zorientowali się, że muszą.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Koniec bitwy. A dlaczego? Pokonaliśmy wszystkie? Nie, 100%, zajęliśmy bazę. No i super. Jest, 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 jest. 650 punktów razy 2. Nie wiem, co oznacza 2. I dlaczego, i czy mam faktycznie razy 2? Muszę to jakoś sprawdzić.
Szczegółowe, tak, lubię w to popatrzeć. Przeciwnicy uszkodzeni, zniszczeni 2. Uszkodzenie zadane otrzymane trafienia. Inne. Osobiste. A gdzieś tu było kiedyś, a drużynowe, szczegółowe. Punkty za zajęcie bazy. 36 punktów za zajęcie bazy. Zadane uszkodzenia 283 punkty. Punkty obrony bazy. Punkty pokonany dystans. Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze raz. 650 punktów, 12 tysięcy gotówki. Wracajmy. I o, Lech i Traktor więcej. <laughs> Dopiero teraz bitwa Lech i Traktorem się skończyła. Niestety 16 punktów z wolnego doświadczenia. Do wolnych punktów idzie 5%. No to sobie policzcie, ile to jest. O jest. Nie wiem, czy dostałem jakieś wolne punkty. 942 gotówki. No to jest jakiś tam sukces. Tak. Był czas gry. No bo nasze osiągnięcia w bitwie, jeśli chodzi o Lew i Traktora, były niesamowite. Podjechałem do kółka i zostałem rozwalony. Byliśmy na polu bitwy całe 30 sekund. No cóż, no cóż, no cóż, takich osiągnięć życzymy sobie jak najwięcej. Czarne złoto, potyczka. Jest coraz więcej nowych plansz z tego, co widzę. Nie grałem w tę grę parę ładnych tygodni, albo nawet i miesięcy. Miesięcy, miesięcy, miesięcy. I cóż, i widzę, że tutaj nowe, nowe wspaniałe plansze są. Na tej planszy, którą teraz się prezentuję, nigdy nie byłem. Start bitwy za parę sekund. Jaki ten jest? Co to za czołg pojechał? T-28. Ruski. Fajny czołg. Lubiłem go. Jeździłem nim bardzo dużo na komputerze. Był bardzo szybki. Jeszcze był chyba ruski czołg A20. O, nim to było fajne. Robiłem nim często na tę zasadę, żeby sobie nabić dużo punktów doświadczenia. To po prostu leciałem, wygrywałem jak na przeciwników i zanim mnie ustrzelili, to się okazywało, że więcej punktów. Następna bitwa jakimś lepszym czołgiem. Zdobywałem więcej punktów niż jakbym walczył się przez 2 godziny. Oj! No jest, jest, jest. I tu jest. I tu jest. I szybki jest. Dostał się pod ostrzał kogoś od nas. Następny. O, ten jest załatwiony. Czy tego jesteśmy w stanie trafić? Nie jesteśmy.
Cóż, postąpmy jak dobry kolega. Aj, no na górkę wjechałem i górka mnie zablokowała. No, nie wjeżdżamy na górkę. Jak się poruszamy, chcemy zasuwać gdzieś szybciej, to jednak lepiej jest. Och, ten odważny bydle. Zobaczmy, co widzimy. Czy możemy coś trafić? Ten tryb musimy trafić, żeby zobaczyć, czy coś trafimy. Nic nie trafimy, ale tak możemy zobaczyć, gdzie są czołgi dokładnie ukryte. Za górami, za lasami. Skurwysynki się schowały. Tak. No, wystawiłem się świetnie dupę na celowanie. Mają w co strzelać.
Tym go nie pokonamy.
Tym go nie pokonamy. Nie, ale oni mnie pokonali, bez problemu. Tak, sami się dostałem. Na własne życzenie dostałem. Tak, bitwa jak przegrywamy. 4 czołgi zniszczone ich. Tutaj są 3 czołgi na jednego naszego. Właśnie ucieka. O nie, jest i drugi. Aż chwilę popatrzę. Piękna ucieczka z pola bitwy. Niestety dwa potężne czołgi atakują jednego naszego. O, jest i rudy. Luchsz. Jaki mały, fajny, szybki czołżek. Luchsz się nazywa. Och, jak go otoczyli. Och, jak go otoczyli ślicznie. No cóż, nic tu nie zyskamy. Kolega też został odpalony. Wróćmy do garażu. Chcesz wyjść z gry? Tak, chcę wyjść z gry. I cóż. I cóż to nam zostało? Cóż to nam zostało? Ja bym powiedział tak. Zabawmy się Lechi traktorem. Po prostu. I bitwa Lechi traktorem. Po prostu postanowiliśmy naszą wspaniałą poprzednią porażkę zmazać, wymazać z pamięci, odbić, wymordować, wystrzelać, wybić wszystkich. Jesteśmy złymi Niemcami. Będziemy pokonywać albo polegniemy z honorem rozwaleni przez aliantów. Jesteśmy źli? Czy jak gram niemieckim czołgiem, to jestem zły? To jest tylko zabawa przecież. Nieważne takie rozkminki, ważne, co się dzieje. Tu ktoś jest, tu ktoś jest. Jakie są czołgi? Nie, nie wierzę. Zazwyczaj czołgi są poziomu pierwszego. A tu proszę, wszystkie są poziomu drugiego. Poza moim. Jest tylko jeszcze jeden tak słaby przeciwnik jak ja. Czyż to nie wspaniałe?
Czy ja w ogóle kogoś tym działem będę w stanie rozwalić? Jechaliśmy na samochód, samochód wybuchł. To cudowne. Z jednego prostego powodu. Gdyż nie przypuszczałem, że nawet samochód to uda nam się rozwalić nieopancerzony. Bo na pewno nie żaden czołg. Cóż my chcemy osiągnąć? Chyba chcemy pierwsi polec. No. Tam ktoś jest. Zobaczmy, co widzimy czołgiem. W co możemy już strzelić? Nic nie możemy strzelić. Ja.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
Mówiłem, tym działem nawet nic nie jestem w stanie zrobić. Dziękuję. Tak, zmarnowaliśmy porażkę. Przegrywaliśmy półtorej minuty dłużej. Nie uszkodziliśmy nawet żadnego czołgu. No cóż. To był pokaz, jak jeździć czołgiem AN. I jak nie grać najsłabszym czołgiem Lechi Traktorem. A to taka fajna, przyjemna rozrywka. O proszę. Pojawiło nam się osiągi poprzedniej bitwy. Zobaczmy. Wiadomości. Klikamy, później powiadomienia. I wtedy bitwa Czarne Złoto. Panzerkampf 38 TAN. Szczegóły 4710, 88 punktów. Zdobyłem. Jak to? Trafienia jedno. Uszkodzenia zadane przy pomocy gracza 114. Wykryci wrogowie 2 i otrzymane trafienia 5. <laughs> Nieźle, długo się trzymałem. I tylko 88 punktów. Słabo chyba. Dobra. Dziękujemy na dzisiaj. Kończymy. Pa!